Witam serdecznie. Teraz kolejny przykład, tym razem zadanie czwarte, bo co? Dzisiaj przerobiliśmy sobie testowanie dla średniej, testowanie dla wariancji. Teraz jeszcze chciałbym inny przykład, testowanie dla proporcji. Mamy zadanie, firma zatrudnia 2000 ludzi i chce dla nich zbudować parking, ponieważ jest przypuszczenie, że ponad 60% z nich przyjeżdża do pracy właśnie samochodem. W celu zweryfikowania tej hipotezy pobrano losową próbę 250 osób i co? I 175 z nich tak rzeczywiście przyjeżdża samochodem. Co? Nasze P0, czyli jakby nasze testowana proporcja 0,6. No i co? Chcemy wiedzieć, czy rzeczywiście możemy uznać, że więcej niż 60% przyjeżdża? No to co? H0 chcemy odrzucić, czyli że nasze P jest mniejsze niż 0,6. Mniejsze lub równe. Nasza hipoteza alternatywna, no to właśnie, że P jest większe niż 0,6. No i co tutaj? Aha, jeszcze poziom istotności, od razu powiem, 0,02. Co? Nasza statystyka, a nazwijmy ją statystyką Z, nie bez powodu, to co? To jest P minus P0 przez pierwiastek z P0 razy Q0 przez M. I o co tu chodzi? Co to jest nasze P? No P to jest to, co widzimy w danych. Nasze P to równa się 175 przez 250. To się pięknie uprości. 0,7, czyli 0,7. No to już pierwszy test, czyli ten, co w poprzednim zadaniu jakby nam powiedział, że no, obserwacja powinna być większa niż to, co chcemy sprawdzać. No to tutaj rzeczywiście 0,7 jest większe niż 0,6, więc jest szansa, że być może to rzeczywiście będziemy mogli odrzucić hipotezę H0. Dobra, teraz co to w ogóle tu jest w pierwiastku? W tym mianowniku. W mianowniku jest właśnie hipotetyczne odchylenie standardowe. Bo jeśli hipoteza zerowa jest prawdziwa, dokładnie dla tego 0,6, no to co? No to wariancja tej proporcji to jest właśnie P0 razy Q0, które jest równe po prostu 1 minus P0 przez M. To jest wariancja. Bierzemy z niej pierwiastek, żeby mieć odchylenie standardowe i dzielimy tę obserwację, żeby wiedzieć, jak bardzo odległe jest to od średniej po ustandaryzowaniu. No i co? Podstawmy nasze obserwacje.
Z równa się nasze P 0,7, P0 0,6, a tutaj co? Mamy pierwiastek 0,6 razy 0,4 przez 250. Dobra, 0,1. Czy tu coś się ładnie jakoś uprości? Nie wiem, obawiam się, że niekoniecznie, więc po prostu spojrzymy. Dobra, na razie to przepiszę, bo ja mam konkretną wartość. To się po prostu równa 3,2275 w przybliżeniu. Taka nam wyszła statystyka. Dlaczego ja ją nazwałem Z? To jest typowe, standardowe oznaczenie dla zmiennych, które mają rozkład normalny. Właśnie, bo przy odpowiednio dużej próbie, czyli no takiej większej niż 50 i przy której właśnie to nasze P, jakby ten nasz estymator wychodzi między mniej więcej tak 0,2 a 0,8, możemy przyjąć, że ta statystyka ma rozkład normalny. I wtedy wartość krytyczną bierzemy z rozkładu normalnego. I co jest istotne? No znowu, większe wartości będą świadczyć za H0, czyli obszar odrzucenia będzie dla dużych wartości. Nasz poziom istotności 0,2, 0,02, czyli naszą wartością krytyczną będzie 0,98, kwantyl 98% dla rozkładu normalnego. To będzie granica, a wszystkie wartości większe będą naszym obszarem krytycznym. No i co? Ten kwantyl wynosi 2,0537, 2,0537 w przybliżeniu, aż do nieskończoności. No i nasze Z jak najbardziej należy do tego zbioru, to jest zbiór krytyczny, czyli mamy podstawy do odrzucenia hipotezy zerowej i przyjęcia hipotezy alternatywnej, czyli H0 odrzucamy i przyjmujemy H alternatywne. Czyli odpowiedź, czy tych pracowników dojeżdżających do pracy jest więcej niż 60%, możemy odpowiedzieć tak, jest ich więcej. Także to jest całe rozwiązanie. Dziękuję.